Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was oczywiście haul lumpeksowy, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Zanim jednak przejdę do pokazywania moich ostatnich zdobyczy z second handów, bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić moich wszystkich hejterów. Tak, cieszę się, że jesteście ze mną. Lubię czytać Wasze głupkowate komentarze i tak naprawdę nic sobie z nich nie robię, także strata Waszego czasu. A ci, którzy tak naprawdę są ze mną całym sercem, bardzo się cieszę, że są takie osoby i dla tych osób właśnie mam zamiar nagrywać i skupiać się na tym, że te osoby chcą mnie oglądać. Na wszystkich takich negatywnych komentarzach nie mam zamiaru się rozczulać nad nimi i nie mam zamiaru się nimi przejmować. Także zapraszam wszystkich na dzisiejszy haul lumpeksowy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Na początku chciałabym Wam pokazać taką piękną, sztruksową kurtkę w pięknym, wrzosowym kolorze, która skradła moje serce. Jest ona tutaj taliowana, co jest dość takie niespotykane, bo zazwyczaj tego typu kurtki są takie, mają taką formę pudełkową, więc są raczej takie luźniejsze. Natomiast ta kurtka jest tutaj zebrana w talii i bardzo mi się to podoba, ponieważ fajnie się to układa. Przyznam szczerze, że zastanawiałam się, z czym tą kurtkę zestawić, ponieważ chciałam, żeby było to jakieś takie fajne, nietuzinkowe połączenie. Zobaczycie zresztą, jak udało mi się ją właśnie wystylizować. Myślę, że będę sięgała po nią często, ponieważ uważam, że jest taka idealna na jesień, żeby tę porę roku jakoś tak, wiecie, rozweselić, w ogóle tą całą aurę deszczową. Ta kurtka jest bardzo modna. W dodatku jest tutaj zapinana takie srebrne napy, dlatego postanowiłam do niej założyć takie srebrne botki, żeby właśnie nawiązywały do tych guzików, takie po prostu szczegóły, ale diabeł tkwi w szczegółach, jak wiemy. Z tyłu ona prezentuje się w ten sposób, jest bardzo fajna i kosztowała 8 zł. Kolejna rzecz to jest taki futrzak, bardzo milutki zresztą, ponieważ jego podszewka jest taka śliska i niesamowicie jest taki delikatny dla ciała. W ogóle, gdy założyłam pod niego taką bluzkę na ramionczka, to naprawdę bardzo przyjemnie ten sweter się tak zachowuje na ciele, że tak powiem. Jest on w dodatku bardzo ciepły. Zwyczajny taki w sumie, coś na szybko tak narzucić, wyjść z domu, to uważam, że to jest taka rewelacyjna sprawa. Kosztował 8 zł, z tyłu prezentuje się w ten sposób. Można go również wystylizować z jakimś paskiem tutaj, jeżeli chcemy troszeczkę go, powiedzmy, dopasować bardziej do naszej sylwetki. Także 8 zł i bardzo mi się ten sweter podoba.
Kolejna rzecz to jest coś starego, jak zawsze. U mnie są takie vintage rzeczy, bardzo mi się to zresztą podoba. Jest to taka narzutka, takie, nie nazwijmy tego bolerkiem, ja bolerek nie lubię za bardzo, ale no ta narzutka, powiedzmy, skradła moje serce, ponieważ ma przepiękny nadruk. Jest ona taka welurowa, właściwie, chociaż jest to bardziej aksamit, bym powiedziała. Z tym odróżnianiem weluru od aksamitu to jest taka bardzo cienka granica, ale dobrze, nieważne. Jest to bardzo taki miły materiał. W dodatku tutaj zobaczcie, jakie ma piękne te wszystkie tutaj, ten cały nadruk. To jest lekko pokryte takim brokatem. I gdy bardziej się tutaj przyjrzymy, to jest tutaj taki kolor fioletowy, dlatego sięgnęłam po fioletowe szpilki, żeby po prostu tutaj podbić ten kolor, który znajduje się na tej narzutce. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Jest to troszeczkę na mnie takie duże, ale jakoś tak chyba nawet nieźle się układa, więc w sumie nie mam zamiaru tego przerabiać. No i też jest to rzecz naprawdę w moim takim stylu, ponieważ ja lubię takie stare rzeczy z duszą i przede wszystkim niepowtarzalne. I zapłaciłam za tą bluzkę, za tę narzutkę 5 zł, także super. Kolejna rzecz to jest taki słodki sweterek, który po prostu jest, czemu jest taki słodki? No wiadomo, ze względu na swoje pastelowe kolory, to po pierwsze, ale po drugie tutaj jest na nim taka wszędzie mieniąca się nitka, która jeszcze nadaje mu takiego pięknego charakteru. Jest cały taki włochaty. Myślałam, że będzie gryzł ten sweter, jest bardzo ciepły, ale nie gryzie, jest taki milutki, naprawdę taki puszysty, cieplutki. Kosztował 5 zł, troszeczkę mógłby mieć dłuższe rękawy, bo one są takie 7/8 powiedzmy, takie nie 3/4, takie po prostu troszeczkę bym powiedziała przykrótkie na mnie. Wolałabym, żeby były dłuższe, lepiej bym się w tym sweterku czuła, ale ogólnie bardzo mi się ten sweterek podoba. Kolejna rzecz to jest taka sukienka, która tak naprawdę, no tak, od razu powiem, że nie podoba mi się za bardzo jej kolor, więc chyba tej sukienki się pozbędę, a właściwie oddam ją w dobre ręce, może tak, ponieważ ogólnie sama w sobie jest bardzo ładna. Spodobał mi się tutaj przód tej właśnie sukienki, taki kopertowy, te marszczenia na punkcie których mam po prostu ostatnio bzika. Jest ona bardzo przyjemna w dotyku, fajnie się układa na ciele, ale niestety ze względu na swój bardzo głęboki dekolt trzeba coś pod tę sukienkę ubierać, czyli można jakąś bluzkę. Sukienki nie polecam, ponieważ próbowałam właśnie zestawić, znaczy założyć sukienkę na sukienkę, no wiem, taki dziwny pomysł.
Tylko że tamta miała być na ramionczka, ale z tyłu po prostu tutaj ze względu na to, że jest to dość cienki materiał, wszystko się brzydko na pupie odznaczało, więc no, odpada ta opcja. Jedynie tutaj założenie jakiejś bluzki, ale też trzeba uważać, ponieważ tutaj na plecach też taki widoczny jest, gdzie ta bluzka się po prostu kończy, więc no taka troszeczkę jak dla mnie mało praktyczna rzecz, chociaż myślę, że znajdzie się ktoś, komu ona się po prostu przyda i zapłaciłam za nią 5 zł. Kolejna rzecz to jest coś takiego nietypowego ze względu na swoje piękne wzory. Zapomniałam oczywiście, bo właściwie nie zdążyłam tego wyprasować, bo lepiej by się to zdecydowanie prezentowało. Bardzo mi się podoba tutaj ten wzór z przodu. Coś oczywiście się na tym dzieje, dlatego przykuło to od razu moją uwagę. I podoba mi się tutaj, że są paski w środku, czyli taki szczegół, jakby ta podszewka jest właśnie tutaj w paski, tutaj jest dużo pstrokacizny takiej i to mi się bardzo podoba. Poza tym bardzo przykuwa uwagę moją ten niebieski, turkusowy, piękny kolor. Mam w tym kolorze torebkę i również podoba mi się, że gdzieniegdzie tutaj występuje kolor czerwony, czyli taki mocniejszy akcent. Również biały kolor tutaj dobrą robotę robi. Bardzo mi się ta rzecz podoba. Zdecydowanie zwężę sobie rękawy, ponieważ są na mnie za szerokie i myślę, że samą końcówkę tutaj sobie dopasuję i będzie to się naprawdę lepiej na mnie prezentowało. Standardowo zastosowałam tutaj pasek w talii, ale później jak ten pasek zdjęłam i zobaczyłam, że fajnie się ta narzutka prezentuje bez zapinania, czyli tak luźno założona, ale już nagrałam Wam jakby stylizację z paskiem, więc tak zostanie. Myślę, że wkrótce pojawią się jakieś tam zdjęcia na Instagramie w tej właśnie narzutce, ponieważ ona bardzo mi się podoba. Z tyłu widzicie, tutaj jest taka, jest to duży rozmiar, 16, ale mówię, tylko rękawy tutaj sobie dopasuję i będzie wszystko super. Zapłaciłam za nią 5 zł. Teraz czas na perełkę. I perełką jest taka piękna w kolorze liliowym sukienka, która bardzo mi się podoba. Jest ona w moim rozmiarze, nie muszę nic z nią robić. Podoba mi się tutaj jej kołnierz, wykończenie, te guziki dwurzędowe. Fajną tutaj robią robotę, wszystko jest super. Kolor jak najbardziej mi się podoba. Jest to bardziej rzecz taka na wiosnę, ale zastanawiam się, czy nie zestawić jej teraz z beżowym płaszczem i z beżowymi kozakami za kolano, bądź też z jakimiś beżowymi botkami, żeby jeszcze troszeczkę w niej, żeby teraz się troszeczkę tą sukienką pocieszyć. Z tyłu tak się prezentuje, jest lekko taka rozkloszowana. Bardzo, bardzo mi się podoba i kosztowała 10 zł.
Kolejna rzecz jest to coś zdecydowanie do przeróbki, ponieważ jest to dla mnie za duże. Te spodnie są za duże. Miałam na cichą nadzieję, że jeżeli wpuszczę w te spodnie tutaj sweter do środka, to po prostu <laughs> wypełni on pustą przestrzeń ze względu na duży rozmiar tych spodni. Tak, są one, już mówię tak, jest to poliester, ale taki chyba nie za dobry, ponieważ strasznie jest w nim gorąco. I to jest właśnie przykład poliestru, który jest taki grzejący i nie za ciekawy. Aczkolwiek bardzo mi się te spodnie podobają. Są one w takim ciekawym kolorze brudnego różu. Chciałam je wystylizować właśnie z takimi kozakami, żeby no, nie były takie właściwie obcisłe, żeby tutaj było coś luźniej, ale zauważyłam, że one mi się źle układają z przodu tutaj i na pupie, więc zdecydowanie muszę je przerobić. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo tutaj zobaczcie, nie ma z boku, nie ma szwa żadnego, więc będzie to bardzo ciężko przerobić, bo zazwyczaj tutaj sobie zwężam. Spodnie jest wszystko super. No trzeba będzie pokombinować. Z tyłu zapinane są na zamek. Zapłaciłam za nie 3 zł, więc myślę, że mogę się pobawić w takie przeróbki, gdy będę miała troszeczkę czasu. I ostatnia rzecz to jest koszula oczywiście. Ostatnio właśnie cały czas kupuję koszulę. Jakoś tak mi się po prostu jak fajne egzemplarze trafiają. I tym razem kupiłam sobie taką koszulę w przepięknych kolorach, pięknym wzorze. Bardzo mi się podoba zestawienie tych kolorów. Pokazywałam już ją na moim Instagramie. Możecie sobie tam zobaczyć właśnie stylizację. I dzisiaj w sumie też ją w ten sam sposób wystylizowałam, w jakim jest to pokazane na moim Instagramie. Dlatego, że w ten sposób mi się ta koszula jakoś tak podoba. Troszeczkę żałuję, że nie jest ona rozpinana do końca, tylko zakończona jest gumką tutaj. Wolałabym, żeby była to bardziej tutaj jednak klasyczna koszula, czyli taka standardowa, wiecie, zapinana do samego końca. Jednak tak, podobają mi się jej rękawy i cieszę się, że tutaj ktoś nie wszył gumek, ponieważ bym jej wtedy nie kupiła. Standardowe takie mankieciki, duże, szerokie rękawy. Oczywiście jest ona ogromna. Tak, jest to duży rozmiar, ale jeżeli ją tak w ten sposób wystylizuję, to właśnie wpuszczając ją w jakieś spodnie, spódnice, to jak najbardziej mi się ta opcja szerokości tej koszuli podoba, czyli zostaje taka, jaka jest. Z tyłu prezentuje się w ten sposób, naprawdę są to przepiękne kolory. Bardzo mi się podoba też tutaj ten róż, który jest i można tutaj sobie postawić na taki akcent w postaci różowej szminki, żeby to wszystko fajnie ze sobą współgrało. I zapłaciłam za tę koszulę 8 zł. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że mój film Wam się spodobał. Zostawiajcie komentarze. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.